Tak, nie ma dwumetrowych pokrzyw, dlatego dzisiaj wyjeżdża budowlanka pod postacią szyb, talerzy porcelanowych i tu jak widzicie zielone worki, a jak zielone to wiadomo ze szkłem. Co najmniej dwa, może trzy, nie wiem ile wyjdzie. No i wjeżdżamy. Także torba z Ikei, <laughs> najlepsza wiadomo, od Ewuni. To wszystko widzicie, potłuczone kible, no szyby zbrojone, szyby potłuczone. Tu jest klosz od żyrandola, to wszystko zaraz powybieram. O nie, to to idzie do złomiku, jeszcze się nada. Wszystko powybieramy i wyjeżdża do budowlanki. I tu mi zostało, moi kochani, dwa metry kwadratowe, tylko muszę tą budowlankę wybrać. Dosłownie dwa metry kwadratowe do przekopania, tak żeby ta guma wyszła. Mam nadzieję, że to dzisiaj puści i poleci do gumy, do opon. Także bierzemy się do pracy. No i tak, moi kochani, torba z Ikei zawalona calutka, nie idzie tego dźwignąć. dwadzieścia pięć kilo szyb jak nic. Trochę jeszcze szkła z tego wysegregowałem. Odsłoniłem sobie tutaj. No niestety wszystko nie weszło, ale tu sobie zrobiłem taką kubkę. Zostało raczej mniej niż było. Także co? Wjeżdżamy chyba w głąb gleby, nie? Tak przy okazji, jak już kopię, wiecie. O, patrzcie, kupa będzie rosła. To kolega Solo wysłał mi maila. Prosił mnie, żebym udostępnił link do... Yy, jeju, jak to się nazywa? Internetowej puszki, tak? Na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Także ja yy, podlinkuję to. Co prawda ja staram się nie korzystać z takich yy, no, internetowych rzeczy, które mnie łączą z kontem. Nie wiem, ja mam takie, wiecie, ja z techniką nie jestem za pan brat, dlatego trochę się boję. Ale jak tylko chcecie wesprzeć Roberta, pozdrawiam cię oczywiście Solo, to link będzie w opisie i wchodźcie i tego, jak nie będziecie na przykład mogli do puchy wrzucić, bo ja to wolę tak, wiecie, fizycznie do puchy wrzucić i jest ok. No ale to jest moje takie, że tak powiem, zboczenie. Także, o, jakie piękne niebieskie było. Stara butla z wklęsłym dnem. Ale tu się już raczej cudów nie spodziewam, bo tutaj już wyszło, co miało wyjść. Tutaj wyszło tyle części w ogóle do starych samochodów. Pamiętacie, ino żeście identyfikowali maluch, maluch, maluch. Także, kurde, niestety wszystko jest mokre, babry takie są porobione.
Huta szkła Łużyce. O, jakie tu gwoździowisko. A patrzcie, co się tutaj znalazło. Aluminium najprawdziwsze. Dawno tutaj tego nie było. Oj, dawno. Myślałem, że wszystko już wybrane. A tu proszę. Papa, papa też do budowlanki. Pamiętacie w Teleranku, chyba w Teleranku, ja, Teleranek był w niedzielę, nie? To tam była taka piosenka. Dziś niedziela, dzień wesoły, bo nie trzeba iść do szkoły. To dlaczego tam nie śpiewali, że dziś sobota, dzień wesoły? No to wiecie, nie? Że wyż demograficzny sprawił, że było tak dużo dzieci, że gdzieś tam w połowie lat osiemdziesiątych trzeba było y, uczyć się też w sobotę, bo był taki nadmiar dzieci, dlatego niedziela była tylko dniem wolnym od szkoły. No ale tam była taka piosenka właśnie, dziś niedziela, dzień wesoły, bo nie trzeba iść do szkoły. A ja sobie to dziś przerobiłem w głowie, jak jechałem, bo ja wiadomo, po nocnej zmianie jestem. Pociąg dzisiaj prowadziłem i sobie tak, <laughs> no nie wiem, śpiewałem, taka głupota, nie? Ale śpiewałem sobie dzisiaj czwartek, dzień wesoły, bo już jadą po śmieciory. <laughs> No i właśnie dzisiaj jadą po śmieci, to im troszeczkę więcej o, takich podziemnych mleczka w woreczku na przykład dorzucimy im, nie? Żeby nie były tu, a były tam, gdzie ich miejsce. Maść na ból życi. Aluminium będzie od razu, a jak jest maść na ból, to pozdro Łuki. Łuki <laughs> lubi wykopywać maści na ból życi. Notabene maści Łukiego dominują. Gratuluję ogólnie sreberka arabskiego, tureckiego, przepraszam, które wyjąłeś. Piękna sprawa. Było? O, proszę. Tu jest śmieciuch, a tu jest fajny kąsek złomiku, który wróci do huty. I to już dzisiaj może. Elegancko. Mhm, no to. Kaszka mleczno-ryżowa, błyskawiczna. <laughs> Ale fajne jest ten opakowanie, zobaczcie jaka grafika. No, takie lata osiemdziesiąte, początek dziewięćdziesiątych. Winiary. No kurczę. No i co ja tam widzę? Oczywiście, zobaczcie, tu jest bakteria. No to dzisiaj polecisz do baterii.
Nie inaczej, dziadostwo cholerne. No ale niestety. Kiedyś baterie były używane no w zasadzie do wszystkiego. Nie było tak jak dzisiaj akumulatorków, tylko w każdym domu na wsi była oczywiście latarka na płaską baterię i te płaskie baterie tutaj w stanie zaawansowanego rozkładu często znajduję. No ale to już niestety nic się z tym nie zrobi. O, aluminium. Ha, superaśnie. Aluminium zawsze cieszy. O, chodź. O, jaka fajna flaszunia. I koreczek. Patrzcie, jaka przyjemna. <laughs> Fajna. Miniaturka flaszki. Pamiętam, moi rodzice mieli takie za szybą w czasach P R L-u. Wtedy się wszystko zbierało, no i moi rodzice mieli taką mini kolekcję małych buteleczek, pełnych oczywiście, żeby nie było. Notabene jako dziecko zawsze się zastanowiłem, dlaczego one nie są wypite. <laughs> No ale i złomik. No i znowu aluminium. Tubeczka. Elegancko. Tyle lat leżała i czekała, a teraz wróci do huty przez Meta Elo. <laughs> No i tak wygląda, widzicie, takie wybieranie. Pomalutku, cierpliwie. Trzeba segregować. Co to jest? Ciężkie, coś elektryczne. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby tu była miedziucha w środku. No to uwaga. Pyk. No. I jest miedziuszka wyjęta spod ziemi. Pysznie. Trzeba będzie to tylko podwijać elegancko. Nie Maniuś? Ach, ty pieszczochu, ty mój, ty mój pieszczochu. No i tak widzicie, to wygląda. To jest zajęcie dla ludzi cierpliwych. Człowiek siedzi w krzokach, słucha przelatujących dzikich gęsi, grzebie sobie, kuje się znowu, dziękuję. Aluminium wyciąga.
Na tężca jestem szczepiony, jakby kto pytał. Ale muszę sobie iść do pani doktor, zrobić jakąś daweczkę przypominającą. To znaczy, notabene tężcem nie jest tak prosto się zarazić, bo bakterie tężca rozwijają się w warunkach beztlenowych, więc rana raczej powinna być bardzo głęboka i zaniedbana. Ale jak to mówią, trzeba dmuchać na zimne. A wiecie, że w tym, w cudzysłowie, sporcie to rany cięte, kłute, no szarpane to nie, ale są na porządku dziennym, nie? Patrzcie, tu się jakieś zrobiło skupisko polmosów, same nakrętki, już chyba piątą wyjąłem. O, grzyb, purchawka. Robimy wielki comeback do naszej gumy, bo jestem bardzo ciekaw, czy ona nam dzisiaj wyjdzie i wyjedzie z nami. O, pewnie, że tak, zobaczcie. No, taki kawał gumy. No. A co gmina? Nie gmina. Co powiat bielski robi z gumą? Wysyła ją do cementowni w Górażdżach i tam ona, o patrzcie, miedź jeszcze się znalazła do kieszonki. I tam ta guma zostanie przerobiona na energię cieplną w procesie spalania i zostanie przemieniona na pyszny cement. I o to właśnie chodzi. No kurczę, co to jest? Co to jest? Widzicie to? Poza tym, że śmieci, że szyby. Co to jest? O kurde. Ech. Idzie. Patrzcie. Ja pierdzielę, ale ruła. No to chyba jest nagroda. Rolka od taśmociągu. To jest chyba nagroda, wiecie? Tak mi się coś zdaje. Patrzcie. A ja już myślałem, że cały złom, jaki tutaj był, to już dawno jest w hucie. Oczywiście za moim pośrednictwem. Ale piękny kawał. Ja pierdzielę. No dobra. To jeszcze kawalątek. O, i jest królowa polskiej ziemi. Bateria. Kurde. R dziewięć, tak? Czy R dwadzieścia? I potłuczony sracz. No i to jest to. A tu jest jakiś złomik owinięty w szmatę. Dobrze, rozdzielimy. Posegregujemy. I zabierzemy. Tu jest mleczko.
Proszę, jakie kombo. No, leki. Tabletki wbite w syrop. Da się, da się, pewnie, że się da. Wszystko się da. Dobra, moi kochani, spadówa. Wór szkła. O, dźwignę, dźwignę. Jeszcze to dorzucę. Wór budowlanki, guma wyjeżdża do spalenia i śmieci wyjeżdżają do śmieci. E, kurde, to też swoje waży. Aha, bo tu jest jeszcze urobek. Do tego dorzucamy kopaczkę i wiecie co dorzucamy? Nagrodę. Trzeba się jakoś nagradzać. Kurde, to jest, powiem wam, no trzy kilo będzie. Także trzymajcie się, papaty.
Nie ma lekko.
Patrzcie, jak jest pięknie. Powiedzcie mi, czy wędkarze to śmieciarze? Śmieciarze i to śmierdzący śmieciarze. Zobaczcie, gnoje. Przynieśli, połowili, nawet kapotę gościu zgubił. To trzeba mieć we łbie naprawdę, zobaczcie. Przyjdzie tu gnój. Przecież on tu wróci na pewno. Ja myślałem, że papierochy przynajmniej zgubił. Będzie musiał wydać pieniądze. Patrzcie no. Przecież gnój tu wróci. O, bułeczkę wcinał. Gnój tu wróci jeden z drugim. Napieprzą. Co oni myślą, że to potem w magiczny sposób się... Patrzcie. Żuberki. Że to potem ginie w magiczny sposób? Nie wiem. Oh. Przyznam szczerze, jak zobaczę, to pieprzę, kurde. No tragedia, powiem wam szczerze. Tragedia. O Jezu, wpadnie jeszcze. A tu jeszcze trzciny wszystko poprzykrywały. No i zobaczcie. Taterka. Dupsko siedziało na styropianie? Siedziało. Patrzcie, ale jaja. Małpka w plastiku. Tego jeszcze nie grali. No. To tam, bo tam widzę, zobaczcie co widzę. No bo przecież jak się wrzuci w krzaki, to tego nie widać. No jak nie widać, to tego nie ma, nie? Proste. No kurczę. Tragedia jest, tragedia jest z tymi ludźmi, powiem wam. O, tam jest coś, ja tam nie wejdę. No nie wejdę, zobaczcie.
Co ci ludzie mają w głowach? O, o, patrzcie. No ta butla to jest stara, kurde. Butelka do środków chemicznych nie podlega zwrotowi. Genialna. Jeszcze z korkiem, oryginalnym. No, to. Butla u mnie zostaje. No i tak to wygląda. Ojej. Tak to wygląda, widzicie. Ręce opadają. Plastikowe małpki wynaleźli. To już w ogóle. Koniec świata się zbliża. O, zobaczcie. Flaszeczki piją, ryby łowią, umilają sobie czas. Na to, że zostawiłem po sobie syf, śmietnik. No to co, co to ich obchodzi przecież? No ale takie społeczeństwo, nic się nie poradzi. Kapota zabieramy. Ej, chodź tutaj. Ja pierniczę, wpadnę do wody. No i tyle. Tyle po wędkarzach możecie się spodziewać. Znaczy to wiecie, to są pseudo-wędkarze, to są szmaciarze, nie wędkarze. Patrzcie, jak tu jest pięknie. A kurde. Dobra, jeszcze raz trzymajcie się, papaty.